Witamy Was na Miłośnikach Popkultury w powrocie do serii na bieżąco, być może w trochę innym formacie, bo dzisiaj nie będzie to jedna pojedyncza recenzja danego filmu, tylko mini recenzję, można powiedzieć, trzech produkcji, bo to nie są tylko filmy, mianowicie Niezniszczalni 4, Piła 10 oraz serial o Ahsoce Tano. Dzisiaj towarzyszy mi Kuba.
Witam Państwa.
Serdecznie zapraszamy Was na ten przegląd premier. Zaczynając chronologicznie od filmu, który jako pierwszy wyszedł, czyli 22 września tego roku zobaczyliśmy na ekranach kin film pod tytułem Niezniszczalni 4 The Expendables 4. Tam ta czwórka jest tak sprytnie wpleciona zamiast A w tytule. Wow, niesamowity zabieg. I to był chyba najbardziej kreatywny zabieg twórców, jeśli chodzi o ten film, ponieważ Niezniszczalni 4 to jest totalna papka kina akcji, znów montująca pełno znanych aktorów, aczkolwiek w tej części tak dojrzymy ich najmniej z poprzednich. Może na początek, czym jest cała seria Niezniszczalnych, ta poprzednia trylogia, części 1, 2, 3? To nie było nigdy nic ambitnego. Ja w ogóle nie jestem fanem tej serii i dla mnie ściąganie na siłę aktorów po 50, nawet w niektórych przypadkach po 60, no mija się trochę z celem, bo nie wyjdzie z tego nic dobrego. To jest po prostu wrzucenie kilku znanych celebrytów i zrobienie jakiegoś sztampowego kina akcji z schematyczną fabułą, na której praktycznie <laughs> nie da się dobrze bawić.
To twoja grupa ewakuacyjna? Miałem mało czasu. Chodźcie. Spóźnimy się na wojnę.
Ale okej, poprzednie części jeszcze miały to coś przez chociażby antagonistów ciekawych, czy jak już wspominałem, aktorów. Natomiast czwórka <laughs> to jest zlepek. To jest po prostu zlepek scen z poprzednich części i ogólnie ze sztampowego kina akcji, w których on nawet nie wygląda jak film. Nie wiem, czy Kuba się ze mną zgodzisz, ale to nawet nie wygląda jak film.
Tak, to prawda. On wygląda bardziej jak jakiś fan-made film fana, który po prostu wziął po prostu urywki z poprzednich części, dorzucił jakichś nowych aktorów, wyrzucił urywki i po prostu to złączył. A że nie stać było go na efekty akcji, no to zrobił efekty akcji w grze komputerowej. I dosłownie tak, elementy CGI, wszystko tutaj jest zrobione, nawet chyba to nie jest CGI.
Znaczy, ta seria nigdy nie była szczególnie ambitna i nie oczekiwałem po czwórce, że będzie lepsza od poprzednich, ale raczej chociażby na poziomie tamtych. Jednak nawet to się nie udało tutaj, no bo ta część to już absolutnie widać, że była robiona na kolanie, byle po prostu zareklamować, o, Sylvester Stallone jest w filmie, gdzie go przez cały film praktycznie nie ma poza początkiem. Jest to bardzo, nawet bym nie powiedział rozczarowujące, ale takie oszukiwanie widza, bo tutaj jednak w trailerach czy plakatach, w ogólnie materiałach promocyjnych bardzo promowaliśmy Sly'a, a go praktycznie w tym filmie nie ma. Oczywiście główne skrzypce gra tutaj Jason Statham, bo poniekąd jest to jego produkcja, on jest producentem tego filmu i może dlatego to on bardziej staje się głównym bohaterem i Statham jest spoko, jakby już w tym roku był The Meg 2 z nim, ale nawet on nie wynosi tego filmu.
I Fast X.
No Niezniszczalni 4 zdecydowanie najgorzej wychodzą na tle tych dwóch poprzednich filmów, które no umówmy się, Meg 2 czy tym bardziej Szybcy i Wściekli 10 to też nie były super filmy.
Tak, to prawda. W ogóle jak doszły nas słuchy, po prostu tam się takie podobno imby działy i pierwotnie ogólnie Niezniszczalni 4 mieli być spin-offem i mieli się nazywać po prostu The Christmas Story, czyli po prostu być postaci Stathama, spin-offem postaci Stathama i tak dalej, ale ktoś pomyślał, ej, zróbmy czwórkę, bo to się lepiej zarobi. No i zrobili. W planach miało być piątkę, jak pokazuje nam Letterboxd, ale na szczęście ludzie jednak wiedzieli, co widzą i jednak swoimi portfelami pokazali, że nie, nie, nie chcemy kolejnego takiego gówna jak czwórka. Gdzie no po prostu Sly'a potraktowano chyba nawet gorzej niż mi się wydaje, że w Przykrydzie, gdzie po prostu jego postać zapomniano o niej, o legendarnym Rocky Balboa. Tutaj po prostu twórca tej serii, jakby nie patrzeć, Niezniszczalnych, on został zepchnięty na boczny tor, zabili go i uciekł, a potem sobie wrócił. Hech, i to na takiej zasadzie, nie?
No i niestety efekty specjalne rodem dosłownie, ja tutaj nie żartuję, z Sharknado, te plamy krwi, no też nie pomagają temu filmowi.
No
Ja nie wiem, jaki był budżet, ale <laughs> to wygląda po prostu fatalnie. To nawet nie, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, to nawet nie wygląda jak CGI, to wygląda jak gra komputerowa momentami.
to jest po prostu gra komputerowa, stary, to jest gra komputerowa, ja to się przyglądałem dokładnie temu filmowi. Tak, przyglądałem się i widziałem w tych scenach, to jest po prostu gra komputerowa, jak samolot rozbija się, to jest...
Szkoda gadać, kompletny niewypał, totalne gówno za przeproszenie, po prostu najgorszy sort kina akcji, jaki może być. Dla mnie najgorszy film tego roku, 2 na 10, na pocieszenie nie 1, no bo chociażby już ten Sly czy ten Statham, no dobra, dla nich to 2.
Powiem ci, jeszcze jest coś bardziej straszniejszego od tych efektów, to jest twarz Megan Fox. Jak mamy tą scenę łóżkową, nie wiem, tam sobie leży Statham z Fox i przyjrzyj się jej twarzy. Jak Stathama twarz jeszcze wygląda normalnie, tak Megan Fox jest najebana, nie wiem jak, 1005 filtrami po prostu. W ogóle to była masakra z tym. A ja od siebie daję, jednak tam daję tą trójkę za tego Stathama i Stallona, którzy naprawdę spoko ratowali ten film, ale no ląduje dla mnie to jest po prostu słabe. 3 na 10 i tyle. Jeden z najgorszych filmów tego roku.
Ja powiem tak, było tak blisko do autoparodii w tym filmie, było bardzo blisko, bo to już nawet, to już nie jest zamierzone, po prostu to twórcy nie wiedzą, co chcą w tej części.
Zgadzam się, to prawda.
Jakby ta cała seria była słaba, ale czwórka już po prostu zniszczyła wszystko.
To już nawet jedynka, która miała efekty, jakie miała, to przy tym się prezentuje jako solidny akcyjniak.
Szkoda gadać, Piła 10, czyli dla odmiany coś naprawdę dobrego i zaskakującego, ponieważ tak, 10. część Piły po tych wszystkich remake'ach, sequelach, spiralach, nowych rozdziałach, w końcu dostajemy powrót do korzeni.
A trzeba było zostać w domu.
Dokładnie. John Kramer powraca po raz kolejny w tej serii, ale tym razem wraca z klasą, ponieważ podobnie jak w przypadku wielu innych horrorów ostatnich lat typu Halloween, Teksańska Masakra piłą mechaniczną, lekceważymy wszystkie te kolejne sequele i tak dalej i liczy się tylko jedynka, bo akcja jest umieszczona między pierwszą częścią a drugą, więc kto zna wydarzenia z dwójki, ten może wiedzieć niektóre fakty, ale to nie zmienia faktu, że film jest w miarę kreatywny, ponieważ tym razem podchodzimy do tematu trochę inaczej. W poprzednich częściach motywacje Jigsawa, dużo ludzi miało z tym problemy, czy on na pewno robi słusznie i tak dalej. Był takim typowym złolem, mimo wszystko, mimo tej otoczki takiej filozoficznej. Natomiast w tej części twórcy robią naprawdę super zabieg, ponieważ robią go tak naprawdę protagonistą, wyjaśniając jego motywacje, które skłaniały do mordowania zarówno w pierwszej części, jak i w tych kolejnych. Chociaż jak sam także bohater podkreśla, on nie morduje, on daje im wybór. I to jest ta różnica. Notabene reżyserem tego filmu jest montażysta pierwszej części. To jest w ogóle niesamowite. Wzięli gościa, który już wcześniej pracował przy projekcie Piła.
Patrząc na to, wiedząc jaką Piłę ostatniej części mają pecha, no spodziewano się, że to kolejny gówniana część Piły po prostu. Ja powiem szczerze, ja nawet nie jestem fanem jedynki. Dla mnie jedynka, jedyną, którą widziałem z tej serii, po prostu dla mnie była słaba po prostu. A więc już samo świadczy o tym, jak ja byłem nastawiony do tej serii, a wręcz negatywnie nastawiony z góry. I oglądając ten film też nie miałem zbytnich oczekiwań. Że pewnie dostaniemy kolejny gównianą papkę, ja będę pewnie później pluł się, ale będzie przynajmniej do filmów serii najgorsze będzie. A tu no zaskoczenie, no po prostu bardziej podchodzimy psychologicznie do postaci, nadajemy taki tragizm, dramatyzm tej postaci, która zostaje oszukana i dostajemy takie pseudo kino zemsty, bo jak sam bohater powtarza, to nie jest zemsta.
Oczywiście nie brakuje w tej części standardowych motywów piły, te obrzydliwe pułapki, body horror, to się wszystko tutaj składa w tą całość, ale jednak ta domieszka właśnie taka pseudofilozoficzna, ale właśnie ten tragizm, jak już mówisz, bohatera granego przez Tobina Bella, o tak, no to działa tutaj i mimo, że no kurde, ten aktor już jest bardzo stary, on ma chyba 80 lat na karku, to cały czas daje radę tutaj i wpasowuje się dobrze w konwencję i bardzo podobały mi się plot twisty w tym filmie. Tak jak już wydawało się, że ta seria niczym nie zaskoczy, tak końcowe plot twist na plot twistie na pewno działa lepiej niż chociażby w Niezniszczalnych 4.
Tak, to zdecydowanie, prawda. Też pokazanie, że jednak okazuje się, że główny Jigsaw nie jest tak naprawdę największym złolem, bo ponieważ te ofiary są większymi złolami.
I nie brakuje właśnie w tej części także powrotu do korzeni, wraca ta kultowa maskotka, można powiedzieć, lalka Jigsawa. Też jest właśnie pora zagrać w grę i no ma to klimat i fajnie, że wrócili do tego. Ode mnie Piła 10, Piła X dostanie 7 na 10. Jest ciut słabiej niż w porównaniu do jedynki dla mnie przynajmniej, ale jest to niewątpliwie druga najlepsza część tej serii.
Ode mnie Piła X dostaje 6 na 10, a to dlatego, że no nie jestem specjalnym fanem tej serii, doceniam i tak ten film, a drugie to według mnie druga połowa była zbyt trochę przegadana i jednak brakowało takiej troszeczkę większego napięcia, ale i tak uważam, że finał i tak mega to odratował tą drugą połowę, więc ode mnie właśnie ta ląduje ta szósteczka.
Jednak John Kramer to dużo lepsza postać niż <laughs> Chris Rock z poprzedniej części. Nieważne. Dalej przechodząc, dostaliśmy w ostatnią środę, 4 października, ostatni, szósty odcinek serialu o Ahsoce Tano, serialu gwiezdnowojennego, w którym skupialiśmy się na losach padawanki Anakina Skywalkera, którą mieliśmy przybliżone do tej pory tylko w serialach animowanych Wojny Klonów i Rebelianci. Tutaj dostała swój własny serial. Wcześniej oczywiście już aktorsko pojawiała się chociażby w Mandalorianie. W głównej sadze nie występowała, nie było o niej powiedziane, więc też niektórzy mogli się nie do końca orientować, kim jest postać Ahsoki Tano i że Anakin w ogóle miał padawankę, bo to w ogóle w filmach nie było poruszone. Ale to już mniejsza. Co do samego serialu, no jest to tradycyjna dla mnie przynajmniej produkcja gwiezdnowojenna, w której wizualia działają naprawdę spoko, jeśli o to chodzi, nie mogę nic zarzucić, ale scenariuszowo znów mam takie, no mogli z tego więcej wyciągnąć. Chociażby powrót Haydena Christensena, no oczekiwałem ogólnie więcej.
No ja jeśli chodzi ogólnie o serial Ahsoka, to ja powiem, że tak, po tym wszystkim, co ostatnio było z Gwiezdnymi Wojnami, to ja naprawdę na Ahsoce się bardzo dobrze bawiłem. Powiem ci, że dobrze się bawiłem. Wiadomo, tam są dużo w scenariuszach głupot mniejszy lub bardziej, na przykład w finale, gdzie jeden ze złoli po prostu jest tak naprawdę dopiero pod samym koniec pojawia się i tak jakby jego wątek jest po prostu zlany, ja mówię, gdzie on jest, za przeproszeniem, hech. Ale rozumiem jakiej zasadzie, ale wiesz co, no tak, to ma tam swoje jakieś błędy logiczne, mniejsze lub bardziej, ale ja po prostu, nie wiem, po prostu dobrze się bawiłem, wkręciłem się fajnie w ten serial i poczułem dużo takich nawiązań do Gwiezdnych Wojen, do głównej sagi, choćby ta scena w pierwszym odcinku, gdzie ona jest po prostu jakby antytezą pierwszej sceny w Zemście, nie Zemście Sithów, przepraszam, w Mrocznym Widmie, to jest w ogóle, ja się naprawdę dobrze bawiłem, nie? Ogólnie pojedynki na miecze, no pojawił się Anakin Skywalker, dostaliśmy live action Clone Warsy, no czego chcieć więcej?
Momenty były niewątpliwie bardzo dobre w tym serialu, właśnie głównie z pojawieniem się tutaj Haydena Christensena, ale ogólnie no większość tego serialu to spędzamy na rozmowach Ahsoki, Sabine, które są dla mnie nudne osobiście. Dla mnie ten serial jest zbyt przegadany. Postacie z Rebels, właśnie jak chociażby wspomniana przeze mnie Sabine czy Ezra, są słabe dla mnie, tak szczerze. Oczywiście Ezry tutaj za dużo nie ma, nie ma jakiejś bogatej roli, ale Sabine... Ja nie wiem, ja Rebelsów nie oglądałem w całości nigdy, ale zawsze pamiętałem ją jako taką w porządku postać.
Ja w ogóle.
Tutaj dla mnie osobiście irytująca. Poza tym pełno jakichś różnych wątków, niedokończony wątek przecież tego Baylana Skolla. Trochę szkoda, mam nadzieję, że go dalej jakoś poprowadzą, chociaż wiem, że aktor nie żyje, więc już są przymiarki, że może ktoś inny go zastąpi.
No ten film ma takie swoje, ale powiem ci, ja na przykład nie narzekam na postać Sabine. Dla mnie Sabine była spoko. I jakoś tak ten... I tak samo mi się daje z Ezrą. Dla mnie Ezra też był spoko, ja nie oglądałem w ogóle Rebelsów i ja jakoś kupowałem te postacie, mi one w jakimś stopniu nie przeszkadzały. Tak, Złol Baylan z kolei jest po prostu zajebisty w tym filmie, powiedzmy sobie to szczerze, on jest zajebisty. I to jak on słabie, to jest po prostu, dawno nie widziałem tak dobrze kreatywnie stworzonego Złola, a zwłaszcza już po przejęciu Disneya Star Warsów, to już w ogóle takiego nie widziałem i no kurde, Skoll naprawdę kupił mnie.
Mój problem też z tym serialem jest taki, że jakby jego finał kończy się w takim momencie, jakby to była dopiero połowa serialu i spokojnie mogliby tu jeszcze mieć 6 odcinków dalej. A niestety mamy takie, no ale co dalej? Co dalej z Thrawnem? Jak to się wszystko rozwiąże? Bo tak naprawdę no, mamy pełno odpowiedzi niedokończonych wątków. Ja wiem, że oni pewnie będą je jeszcze tam ciągnąć, czy w innych serialach, czy nie, może w drugim sezonie, jeśli wyjdzie.
Podobno ma być drugi sezon, tak by the way.
No, ale summa summarum ten sezon akurat jest dla mnie średni z plusem, dlatego otrzyma 6 na 10, bo Czy jest lepszy dla mnie od Boba Fetta? Szczerze nie. Czy od Mandaloriana sezonu trzeciego? Szczerze nie. Na podobnym poziomie wszystkie te seriale.
A ja od siebie daję jednak 7 na 10. Dla mnie nawet był lepszy od Kenobiego, a już nie wspominając o trzecim sezonie właśnie Mando czy Book Boba Fett. Dlaczego? No bo po prostu czułem pewien vibe i tu naprawdę wyglądało bardziej na dopracowany film, który rzeczywiście wizualnie nawet lepiej się prezentował choćby od Kenobiego, gdzie w Kenobim no jednak nawet się nie chciało im filtra narzucić na Haydena Christensena, więc 40-letni Hayden Christensen ze swoją już taką troszeczkę postarzałą twarzą udawał młodziutkiego, chyba 16-letniego Anakina Skywalkera, to tak trochę no raziło w oczy, tak zwane także złolka główna, czyli no inkwizytorka, siostra, tam trzecia siostra też była po prostu i tutaj idiotyczne. Tutaj dla mnie jest bardziej to uporządkowane, raczej każdy wie, co się jest może przewidywalne. Tak, ten film jest przewidywalny, bo każdy wie, że na samym końcu wiadomo, kto wygra, tak naprawdę. Ale tak poza tym, to ja powiem szczerze, że ja się naprawdę dobrze bawiłem, było dużo pojedynków na miecze świetne, ja to kupuję i ogólnie jakoś kupiłem tą koncepcję tego serialu, więc ode mnie właśnie te 7 na 10.
Nie wiem, wydaje mi się, że po dziewiątce The Rise of Skywalker Gwiezdne Wojny już przestały mnie tak jarać, jak jarały wcześniej, więc może to też tego przyczyna, może kiedyś bym zobaczył tutaj, o Jezu, Christensen i on się tutaj zmienia, raz jest Anakinem, raz Vaderem, bo jest takie przejście, ale zajebiste i tak dalej.
Tak.
Ale dzisiaj nie, już tyle się widziało tych Gwiezdnych Wojen i było tyle upadków i wzlotów, że koniec. To na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że podobał Wam się w ogóle format tego, że nagraliśmy trzy krótsze recenzje w jednym materiale. I co? Wyczekujcie kolejnych. Trzymajcie się. Cześć.